Po tych wydarzeniach podczaszy i piekarz dopuścili się przestępstwa przeciwko swojemu panu, królowi Egiptu. Faraon rozgniewał się na obu dworzan, na głównego podczaszego i przełożonego piekarzy. Kazał ich oddać pod straż do domu przełożonego dworzan, czyli do więzienia, gdzie był zamknięty Józef. Przełożony dworzan oddał ich pod nadzór Józefa który miał im też usługiwać. Po jakimś czasie pobytu w więzieniu, pewnej nocy obydwaj, podczaszy i piekarz króla egipskiego przebywający w więzieniu, mieli sen. Ich sny miały jednak różne znaczenia. Gdy rano Józef przyszedł do nich, spostrzegł, że są smutni. Zapytał więc dworzan faraona, którzy byli wraz z nim pod strażą w domu ich pana, Dlaczego wasze twarze są takie smutne? Oni mu odpowiedzieli. Każdy z nas miał sen, a nie ma nikogo, kto by go wytłumaczył. Józef rzekł do nich, czyż Bóg ich nie wyjaśnia? Opowiedzcie mi. Podczaszy zaczął więc opowiadać Józefowi. Śniło mi się, że widzę przed sobą winny krzew. Na tym krzewie rosły trzy gałązki. Gdy krzew wyrósł, Pojawiły się kwiaty, a potem grona dojrzałych owoców. Ja miałem w ręce kubek faraona. Zerwałem te owoce, wycisnąłem je do kubka i wręczyłem kubek faraonowi. Józef mu odpowiedział. Takie jest znaczenie snu. Trzy gałązki to trzy dni. Jeszcze trzy dni, a faraon cię wywyższy i przywróci nas twój urząd. Znów będziesz. Podawał Faraonowi kubek, jak wcześniej, gdy byłeś jego podczaszem. A gdy będzie ci się dobrze powodziło, pamiętaj, że byłem z tobą. Wyświadcz mi przysługę i przypomnij o mnie Faraonowi, aby mnie stąd uwolnił. Uprowadzono mnie bowiem siłą z ziemi Hebrajczyków, także tutaj nie uczyniłem nic, za co trzeba by mnie wrzucić do lochu. Gdy główny piekarz usłyszał, że wyjaśnienie snu było pomyślne dla podczaszego, rzekł do Józefa Ja miałem taki sen. Trzymałem na głowie trzy kosze pieczywa. W koszu znajdującym się na wierzchu było różne pieczywo, przygotowane przez piekarza dla faraona. Ptaki jednak wydziobały je z kosza, który był na mojej głowie. Józef odpowiedział takie jest znaczenie snu. Trzy kosze to trzy dni. Jeszcze trzy dni, a faraon każe ściąć ci głowę i powiesić cię na drzewie, a ptaki będą jadły twoje ciało. Trzeciego dnia, w dzień swoich urodzin, faraon urządził wielką ucztę dla wszystkich swoich sług. Wtedy w ich obecności zdecydował o losie głównego podczaszego i przełożonego piekarzy. Głównego podczaszego przewrócił na jego urząd, podawał więc znów puchar do rąk faraona. Przełożonego piekarzy natomiast powiesił, jak to przepowiedział Józef. Główny podczaszy zapomniał jednak o Józefie.